Teraz zrobimy polewę do ciasta. Potrzebny nam będzie śmietana, cukier, kakao i masło. Do rondelka wkładamy masło, dodajemy cukier, wlewamy śmietanę, dodajemy kakao. Mieszamy, żeby składniki się połączyły, a cukier nie przypalił. Kiedy pojawią się bąbelki, polewa jest gotowa. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i żeby nie przegapić następnych filmów, kliknijcie w dzwoneczek.